Witam. W tym poradniku przedstawię Wam, jak haszować linki za pomocą programu Ygoow. Haszowanie linków jest bardzo przydatne, ponieważ zapobiega kopiowaniu naszego wysłanego pliku na strony, na których go nie chcemy. Na początku musimy przestawić Ygoow na tryb HTTP. Aby to uczynić, klikamy przycisk w prawym górnym rogu naszego programu. Jak widać, menu programu się trochę zmieniło, ale o tym później. Teraz przejdźmy do naszej przeglądarki, gdzie założymy konto na portalu hostingowym. Wchodzimy na www.hotfile.com. Klikamy Zarejestruj się. Wypełniamy formularz. Formularz jest łatwy, jest po polsku, więc sądzę, że nie będzie z tym problemów. Akceptujemy politykę prywatności i regulaminy. Klikamy na duży przycisk Zarejestruj się. Ja tego nie zrobię, ponieważ mam już konto na tym portalu. Jeśli założyliście już konto, powinniście teraz zalogować się na swoją pocztę e-mail, gdzie powinien przyjść do Was mail z linkiem aktywacyjnym właśnie od Hotfile. Jeśli aktywowaliście już swoje konto, możecie się na nie zalogować. Po zalogowaniu się możemy przystąpić do wysyłania plików. W tym celu klikamy na przycisk Wybierz. Wybieramy nasz plik. Ja sobie wcześniej przygotowałem plik specjalnie pod ten poradnik. Otwórz i klikamy na przycisk Upload. Teraz musimy chwilę poczekać, zanim nasz plik zostanie całkowicie wysłany na serwer. Jak widać, plik się już wysłał. Pokazała nam się strona, gdzie na górze mamy duży czerwony napis, aby tej strony nikomu nie udostępniać. Są tutaj różne linki, link do forum, link HTML i link do skasowania pliku, a także możemy komuś wysłać nasz plik na adres e-mail, na pocztę e-mail. Interesuje nas tylko pierwszy link. Kopiujemy go, przechodzimy do programu Ygoow, gdzie wchodzimy w zakładkę Wysłane. Jak widzimy, mam tutaj swoje powysyłane pliki, ale to nas nie dotyczy. Klikamy na zielony przycisk Haszuj linki. Wklejamy nasz link, który skopiowaliśmy poprzednio i klikamy na przycisk Haszuj linki.
Wyskakuje nam okienko z hashcodem i już w tej postaci nasz plik nie zostanie nigdzie skopiowany, ale aby się jeszcze bardziej zabezpieczyć, dodamy do niego hasło. Kopiujemy ten hashcode, zamykamy okienko, klikamy edytor hashcodu, pokazuje nam się okno edytora. Wklejamy hashcode, usuwamy hasło edycji, jeśli macie coś wpisane, klikamy edytuj. Jak widać, pojawił się tutaj nasz link. Wypełniamy formularz, hasło pobierania, czyli hasło, które program będzie sprawdzał przed przystąpieniem do pobierania naszego pliku. Hasło edycji jest to wasze prywatne hasło, którego nikomu nie podajecie i jest ono potrzebne tylko do edycji pól, które są powyżej. Ja wpiszę hasło 123, to nie jest moje stałe hasło, więc klikamy na zapisz. Jak widać, hashcode się zmienił. Aby sprawdzić, czy działa, spróbujemy pobrać ten plik. Zamykamy okienko, wchodzimy w pobieranie, dodaj plik, wklejamy nasz hashcode. Specjalnie teraz piszę inne hasło niż podałem w edytorze, aby pokazać Wam, że program nie pobierze tego pliku. Jak widać, niepoprawne hasło pobierania. Wpisujemy poprawne hasło, klikamy na pobierz, plik jest pobierany. Różne ograniczenia darmowych kont, hotfile i tym podobnych każą nam czekać kilkanaście sekund lub czasami minut na pobranie pliku, więc tutaj nas to nie omija. Przepisujemy token z obrazka. Jak widać, po najechaniu na niego myszką powiększy nam się, co ułatwia przepisanie. Po przepisaniu klikamy na kontynuuj i jak widzimy, plik się pobiera. Dziękuję za obejrzenie poradnika. Mam nadzieję, że przydał się.